Cześć, z tej strony Paweł Leszczyński. Dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć za pomocą sztucznej inteligencji własne wideo. Także wchodzimy na stronę vidu.studio, klikamy Try Vidu i logujemy się. Ja robię to za pomocą konta Google. Jak już jesteśmy zalogowani, klikamy na Create Video i tutaj zaczyna się nasza przygoda właśnie z tworzeniem. Możemy sobie tutaj wgrać dowolne zdjęcie, które właśnie sztuczna inteligencja przekonwertuje nam zgodnie z naszymi uwagami, które tutaj napiszemy na wideo. Także spróbujmy. Dodałem tutaj w tym momencie zwykłe stokowe zdjęcie jakiegoś ogrodu. Napiszemy sobie jeszcze tutaj taką uwagę, że chcemy, żeby to był słoneczny, leniwy dzień. Następnie klikamy na Create. Po odczekaniu kilku sekund mamy już gotowe, wygenerowane wideo. Możemy sobie kliknąć Play i zobaczmy efekt. I oto jest nasze wideo, które możemy tutaj sobie kliknąć i ściągnąć na nasz komputer. Możemy sobie również przejść do zakładki tekstu wideo, gdzie możemy sobie na przykład wpisać, tak jak ja już tutaj wpisałem, dowolną frazę odnośnie wideo, które ma właśnie nam wygenerować sztuczna inteligencja. Tutaj mamy właśnie psa z dziewczynką, którzy bawią się w parku. Możemy tutaj również sobie wybrać, czy ma być to animacja, czy po prostu taki naturalny film. Jeżeli chodzi o czas i tutaj tą opcję, żeby była wyższa jakość, niestety w wersji bezpłatnej nie jest to dostępne. Aczkolwiek animacja jest dostępna, więc może w tym momencie zobaczmy, jak będzie wyglądała 4-sekundowa animacja, gdzie piesek bawi się z dziewczynką w parku. Także ponownie klikamy na Create. I po odczekaniu kilku sekund nasza animacja jest gotowa. Klikamy Play. I jak widzicie, mamy dziewczynkę, która bawi się w parku razem z pieskiem. Także, moi drodzy, oczywiście tu też możemy to pobrać, klikając na Download. Jeśli Wam się podobało, mam nadzieję, że zostawicie pod tym filmem łapkę w górę. Mam nadzieję, że klikniecie subskrypcję, a już niebawem kolejne filmy, w których będę Wam pokazywał również temat właśnie sztucznej inteligencji. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!